Cześć, witam Was. Dziękuję od razu za, za pytania, które tutaj do mnie skierowaliście. Mam wybranych dziesięć pytań przez nasz dział marketingu. Jeśli będziecie słyszeć tutaj takie głosy w tle, to, to żona załączyła zmywarkę, proszę się tym nie przejmować, ale, ale szybko przechodzimy do, do pytań. Pierwsze pytanko tutaj od pana Zdzisława Krukowskiego. Czy uważasz, że Poznań zasługuje na Wartę i Lecha w Ekstraklasie? I ogólnie o, o kibiców, czy, czy widzę tutaj możliwą współpracę między, między kibicami Lecha i Warty? No jeśli chodzi o, o, o tą drugą część, to uważam, że, a żyję trochę w Poznaniu, że, że tu nie ma większego problemu, albo może w ogóle nie ma problemu między, między kibicami jednej a, a drugiej drużyny. Wręcz przeciwnie, widzę tutaj y, sympatię, no może nie aż taką, że, że kibice Lecha będą jeździć na, na mecze wyjazdowe Warty, ale nie, y, są przyjmowani i tutaj bardzo dobrze i współpraca y, uważam, że, że jest ok. A czy zasługuje? No to nie chodzi o, o zasługi tutaj, po prostu trzeba ten awans wywalczyć y, i wtedy będziemy się cieszyć y, grą razem w Ekstraklasie. Y, Na razie wiemy, jaka sytuacja jest, nie wiadomo, czy, czy w ogóle będziemy grali, czy nie będziemy grali. Jestem za tym oczywiście, żebyśmy, żebyśmy grali i, i ten awans wywalczyli na boisku. Następne pytanie mamy tutaj od pana Wojtka Stefaniaka. Takie dosyć ciekawe, bo, bo pyta tutaj o, o moją czerwoną kartkę, yy, czy o moje czerwone kartki, która była najbardziej niesprawiedliwa. No tutaj pana yy, Wojtka muszę tutaj lekko wyprowadzić z błędu, bo yy, pomimo tego, że byłem zawodnikiem no, twardo grającym albo jestem, to nigdy nie udało mi się, nie udało mi się, nigdy nie zdobyłem, nie dostałem czerwonej kartki. Yy, jedyną karę, jaką oprócz żółtej, jaką dostawałem, to też było w czasach, jak grałem w trampkarzach i, i pamiętam, że dostawało się wtedy niebieskie kartki, one eliminowały na dwie, pięć bądź, bądź dziesięć minut ze spotkania. Czyli stawałeś sobie z boczku na pięć minut, rozciągałeś się pięć minut, za pięć minut sędzia wołał cię z powrotem do, do grania. Następne tutaj pytanie mamy od y, pana Mateusza Oszkiewicza. Najdziwniejsza sytuacja, jakiej doświadczyłeś w Warcie? Najdziwniejsza sytuacja, no chyba taka mm, pierwsza, która mi się nasuwa do głowy, to jak deszcz pada, to, to na naszym obiekcie jest pięć albo sześć punktów takich, w którym po prostu kapie deszczyk przez dach i trzeba wiadereczka sobie podstawiać, żeby to wszystko ładnie, ładnie zbierać. No i oczywiście na wejściu jest ta, mm, te puchary są tak pięknie rozłożone, jest ich, jest ich bardzo dużo. Jedyne co z nich pozostało, to, no to praca przy nich, bo, bo trzeba je po prostu ściereczką kurz zbierać. O. <laughs> Ale widzę, że tam porządek pomalutku już, już jest zrobiony i, i one gdzieś tam są odsuwane na boczek. Później pytanie mamy od pana Tomka Śmigaja. Czy kiedykolwiek w oficjalnym spotkaniu zagrałeś na pozycji bramkarza? Nie, nie grałem nigdy na pozycji bramkarza. Pamiętam taki mecz ligowy w barwach Polonii Warszawa, w którym Łukasz Teodorczyk bronił ostatnie, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut. Przegrywaliśmy dwa zero i, i no nie udało się dowieść tego wyniku do końca. Przegraliśmy u siebie cztery zero. Pamiętam, Szymek Pawłowski strzelił nam wszystkie, e, wszystkie cztery bramki. To jedyna chyba sytuacja, w której bramkarz był e, zawodnikiem z pola. Później mamy pytanko od e, Kamila Korbika. Jak wyobrażam sobie, jak wspominam sobie pierwszy mecz w barwach Warty? Yy, pamiętam na, na Radomiaku. Graliśmy na, na Radomiaku i w przerwie spotkania, czyli na drugą połowę wyszedłem, wyszedłem do grania. W przerwie musiałem się grzać, taka rozgrzewka dosyć e, krótka, szybka, intensywna, parę minut, gdzieś tam coś pokopałem i, i szybko skoczyłem do grania, ale mm, może nie zagrałem jakiegoś tam wielkiego szału w tym, w tej połówce, ale wygraliśmy ważny mecz i, i to, to było ważne. Później mamy pytanie od Kacpra Wnuka. Jak zaczęła się moja przygoda z futbolem? Mm, wiesz co, ciężko, ciężko coś mądrego wyciągnąć. No nie, po prostu jak każde dziecko, każde dziecko, większość dzieci za małego po prostu biegałem za, za piłką od rana do wieczora na, na boiskach, które były pod ręką albo pod nogą i po prostu kopało się. Później zapisałem się do, do klubu sportowego przy szkole i tam zacząłem sobie już tak trenować normalnie, a później to już, to już poszło, juniorzy, seniorzy i tak dalej. Nie będę wymieniał całej mojej przygody, bo, bo braknie nam trochę, trochę czasu i wam cierpliwości. Później mam pytanie od Szymona Kuźnickiego. Jaki jest najlepszy piłkarz, przeciwko któremu grałeś? No parę razy udało, udało się zagrać z dobrymi zawodnikami, naprzeciwko dobrych zawodników. Myślę, że chyba największy, największe wrażenie Andres Iniesta. Graliśmy w reprezentacji młodzieżowej U dwadzieścia jeden albo U dwadzieścia no, z Hiszpanią w Hiszpanii. I Iniesta grał w środeczku. Troszkę nas tam pokręcił, trochę się za nim pobiegało, ale wygraliśmy jeden zero. Pamiętam, bramkę strzelił Łukasz Piszczek, grający wtedy jeszcze na pozycji napastnika. Eee, no, muszę powiedzieć, że oddaliśmy chyba jeden strzał na bramkę. <laughs> Nasz bramkarz wyczyniał cuda i udało się ten wynik dowieść do końca, także wygraliśmy jeden zero, ale, ale Iniesta. Później grałem jeszcze, jeszcze naprzeciwko Bale'a, na pewno reprezentacji już, już tej pierwszej dorosłej, z Walią mecz towarzyski, ale, ale chyba tak, Iniesta. Iniesta to był ten zawodnik, który, który zrobi największe na mnie wrażenie.
Później mam pytanie od Ernesta Borkowskiego. Mm, niespełnione marzenia. Albo jeszcze niespełnione marzenia. No zawsze, zawsze marzyłem od małego, żeby, żeby być bardzo dobrym piłkarzem. <laughs> I cały czas na to, <laughs> na to, na to czekam. I to może takie pierwsze, które mi idzie, idzie do głowy. Może na tym skończę, żeby się lepiej nie, nie rozwodził. Później od, od Bartka Jotko. Najlepszy mecz w karierze. Ja tu miałem coś mądrego, ale zapomniałem, co to miałem powiedzieć nawet. Najlepszy mecz w karierze? Eee, nie wiem. Nie, nie mam takiego jednego, w którym strzeliłem trzy bramki, zaliczyłem dwie asysty albo, albo coś w tym stylu. No, zagrałem parę dobrych meczów, no, nie mogę tego ukrywać. Eee, nie, nie wiem. Sorry, ale, ale ciężko mi jeden, jeden wybrać. I ostatnie pytanie od Bartosza Bartkowiaka. Czy po zakończeniu kariery piłkarskiej planujesz zostać ekspertem? Kanał sportowy na YouTube już yy, zaliczony, rozgrzewka. Yy, no wiesz co, plany są różne, nie wiem, które, które będą aktualne, które nie. Na, teraz oczywiście jestem zadowolony z tego, że, że startuję w kanale sportowym. Oglądać to, to mocno, trzymać kciuki. Na razie się uczymy tego, próbujemy. Mogę powiedzieć, że po pierwszych nagraniach jestem, jestem zadowolony, troszkę mnie to, mnie to wciągnęło, także to jest dobry sygnał na to, żeby gdzieś później coś planować, żeby iść w tym kierunku. Także trzymamy kciuki i oczywiście oglądamy. I tu jakiś mam bonusik, marketing mi wypisał. Czy jeśli Warta awansuje do Ekstraklasy, chcesz podjąć to wyzwanie z Zielonymi? No wiecie co, nie wiadomo kiedyś zaczniemy grać, kiedy ten awans wywalczymy. Miejmy nadzieję, że, że do końca lipca, do końca sierpnia i nic tam się więcej nie wydarzy. No plany są takie, żeby, oczywiście to stoi po, po stronie klubu, mam jeszcze e, taką furtkę w kontrakcie, że, że klub może przedłużyć o, o rok kontrakt i, i może tak być, no ale, ale też e, jak gdyby musimy no zobaczyć ogólnie, jak będzie wyglądała infrastruktura, czy zrobimy boisko, jak już awansujemy, czy nas dopuszczą tę ekstraklasę, a jestem dobrej myśli i tutaj sygnały z klubu są takie, że, że wszystko będzie ok. E, zobaczymy, jak nasza kadra będzie wyglądała i tak dalej. No, parę, parę gdzieś tutaj zapytań jest, ale, ale jest tak w głowie myśl, że, że, że jeśli awansujemy, wszystko będzie ok, będę zdrowy, to, to jeszcze, jeszcze rok powalczymy razem wspólnie dla Warty. I co, już, już tyle po bonusiku, więcej pytań tutaj nie widzę za te y, wszystkie. Dziękuję Wam pięknie, trzymajcie się cieplutko, odpoczywajcie dalej, dalej w domkach. Y, no i czekamy, aż, aż to wszystko się skończy i zobaczymy się na, na boisku, na stadionie. Pozdrawiam, cześć.